Siemaneczko moi drodzy, z tej strony W Z Hastonn, to jest mój drugi odcinek z Taerna. Dzisiaj jesteśmy na innym koncie, na Legolasie, który ma dwudziesty siódmy poziom. I właśnie dzisiaj chciałem cho-, pochodzić na takie bossy bardziej. I pójdziemy sobie od razu na pierwszego bossa. Jak widać, mam już więcej życia niż na moim W Z Hastonn T V chyba. Czy jak się nazywa? Hmm. Tam się ładuje i... Dobra, idziemy tutaj. Ja dokładnie wam pokażę, gdzie ten boss jest. Ale będziemy mieli dużo walki, co mi się podoba. Jak widzimy, tutaj mam dwudziesty siódmy poziom, który niedawno nabiłem. No i już jeszcze trochę brakuje do dwudziestego ósmego. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy prosto. To jest gościu, który nas musi zaatakować. Jego zadanie. Ja nie będę, nie będę używał jakiejś magii, damy to. Pamiętajcie, że on dużo ciosów broni. Dobra, zrobimy tak. Ale w drugiej rundzie coś mu coś nie siadło to. I wszystkie trzy strzały poszły. Teraz idziemy tutaj. I korytarzem cały czas prosto, aż spotkamy tego bossa. I są zawsze przeciwnicy, którzy będą chcieli nas zaatakować. Mag ognia. Tu jest rycerz, a tu jest łucznik, tak jakby. Na mnie są oni łatwi, ale ten boss ma chyba dwudziesty drugi poziom z tego co kojarzę. Ja źle zrobiłem, bo nie poszłem na maga ognia. On jest najsilniejszy z tej trójki. A więc radzę iść na maga ognia, potem na łucznika, a dopiero na końcu na tego, bo on jest słaby. Widzimy. Ma tylko sto czterdzieści życia. Ja mam tysiąc dwieście dwadzieścia osiem. To jest dość sporo.
Mm. Tutaj mam moje uzbrojenie. Mam łuk, który ma siedemdziesiąt jeden obrażeń. Mam rękawice, które dodają bardzo mało, siedem życia i siedemdziesiąt osiem many. To jest już trochę więcej. I mam naszyjnik, który dodaje sto życia. Hełm, który dodaje sto dwadzieścia sześć życia i jedną zręczność. Klatę mam, która dodaje sto siedem życia i dziesięć kondycji. To jest bardzo dobra. Spodnie dają sto dwadzieścia siedem życia i osiem kondycji. Mo-, mogą być. dwudziesty szósty, wymagany dwudziesty szósty poziom. Tutaj osiemnasty. To można mieć przy małym poziomie bardzo dobrą zbrojkę. To już jest dwudziesty czwarty hełm, bo już trochę więcej życia daje. Ten pierścień ma wymagany poziom osiemnasty i daje dziewięćdziesiąt pięć życia. I ma ochronę, ochrona ognia, ochronę przed... Odporność ognia mm, dziesięć. Naszyjnik, e, nie naszyjnik, to jest też drugi pierścień, który można dostać z bossa. Nie pamiętam z którego, czy to z tego, czy z takiego pająka. Ale daje osiemdziesiąt życia, trzydzieści many i trzydzieści kondycji. A więc jeśli pójdziemy na bossa i będziemy mieli ten pierścień, to chyba ten wymienię za dwa takie, bo jest dużo lepszy, daje więcej. Tutaj mam jakiś łuk, który dostałem z walki. Dobra, tutaj mam jakieś miksturki, to te. Dobra, tyle tego gadania, idziemy dalej. Tu widzimy następnych potworków. Na maga ognia oczywiście ma sto osiemdziesiąt, jak mówiłem, więcej niż on. Tylko sto czterdzieści. Mhm. Udało nam się go zabić. Odcinki będą piętnastominutowe. Nie wiem, czy wspominałem w tamtym odcinku. Zapraszam też do lajkowania, subskrybowania i komentarz-, i komentarzowania mojego filmiku z The Foresta, który zacząłem niedawno nagrywać. Serię z The Foresta oczywiście. Tutaj mogę wam pokazać, bo jeszcze się ładuje. Tutaj mamy takie czary. To jest jakaś normalna podstawowa. To jest twoja stara. Lepiej siadają po tym ciosy. Otruta strzała.
Żeby lepiej trafiać chyba, albo coś takiego. Ognista strzała, piach w oczy, to jest czar voodoo. To jest łucznika i bardziej takiego maga. A to jest chyba druida. To jest podstawowe dla łucznika. A lodowa strzała to chyba też jest bardziej druid. Dobra, naładowało nam się, idziemy, tu widzimy łucznika. Ja robię krótkie cięcie, bo mnie brat woła i zaraz się widzimy. Dobra, jestem po przerwie, brat mnie wołał, czy będę coś jadł, ale ja już wcześniej jadłem. A więc luzik. Um. A więc walczymy na nich. Piach w oczy mam, widzimy, to też ma voodoo. U voodoo się to chyba nazywa szpilka w oko, czy coś takiego. Nie wiem, bo jeszcze nigdy nie grałem w voodoo. Dobra. Robimy krótki odpoczynek. Ja robię krótkie cięcie, bo nie chcę, żeby się tak długo czekali, aż nam się to naładuje. A więc widzimy się, jak nam coś naładuje. Dobra, jesteśmy już, jak widać, naładowało nam się nasze paski. I idziemy walczyć. Tutaj idziemy na łuczników, bo one są lepsi niż oni. Siadła lodowa strzała, która jest bardzo dobra. No i zatrucie oczywiście. Co było wszystko widać. Jak siadnie mi ta strzała, to z dwunastu, znaczy jakbym jak dostał taką strzałą, to by z dwunastu P A, nie wiem co to znaczy, by miał automatycznie tylko dziewięć, ale by to mi wszystko zmniejszyło. A na przykład teraz by mu siadło i teraz by miał mniej strzałów. To jest bardzo dobra, jak walczysz na arence. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, może pójdę na arenkę. Mhm, dobra, co by to jeszcze powiedzieć. Tutaj mam misję, tutaj mam bardzo dużo wykonanych już misji. Widzimy bardzo dużo. Tutaj mamy zlecenia, tutaj możemy na przykład iść, jak, jak pamiętam, na bagnach możemy iść do takiej wiedźmy. Ym, I wziąć sobie zlecenie, co chyba będzie, bo dziesięciu szkieletów trzeba będzie zabić. U Kowala jest takie coś na zedy, to są te mumie, co my widzieli przy wejściu. Ym, co tu jeszcze jest? Ym, na takim, na takiej wi-, w takiej wiosce trzeba zabijać chyba dziesięciu zombiaków. Y, zombiaków, tak, to jest, to jest bardzo trudne, one mają dwudzieste coś tam poziomy. Dalej nie udało mi się jeszcze przejść, ponieważ nie wiem dlaczego, ale nie mogę przejść przez bramę, którą cze-, ju-, mm, kiedy indziej wam pokażę w innych odcinkach.
To możemy sprzedać oczywiście. Tego nie radzę sprzedawać, bo to wam się przyda. Następnym razem nie wezmę odpoczynku i pokażę wam, co to daje. Chociaż już się na pewno domyślacie. Tu widzimy lepszego maga ognia, który ma dwieście życia. To są barbarzyńcy, którzy mogą nas zabić na śmierć. Oprych się nazywa on tutaj. Tak trzyma tą, ten topór za plecami, żeby tak no ja miał ten topór tak w głowie wbity. Nawet fajny efekt. Jak go teraz nie zabijemy, to następnym razem zobaczymy, że będzie miał dużo mniej ataków. Posiadła mi, siadł mi ten cios. Ale nie zobaczymy, bo go zabiłem. <laughs> Ale chyba będę nagrywał ym, jeden boss co odcinek. Tak chyba będzie lepiej, bo już mamy dziesięć minut. I jeszcze my nawet nie doszli do pierwszego bossa. On jest bardzo dobrze strzeżony. Jak widzimy, jest bardzo długi trochę tunel. I są porozstawiane te wojownicy. No nie mają dziesiąte poziomy, ale i tak się nas nie boją, bo takie ich jest zadanie, że mają nas atakować, żeby my tak łatwo nie przeszli sobie do tego bossa. I jeszcze jak wejdziemy do tej jaskini, to nie możemy, to nasz i ten boss tutaj, co jest tam, jest tylko nasz, że nikt nie może nam zabrać. Yy, znaczy, no, killa nam nikt, nikt nie zabierze bossa. Ale oczywiście możemy, na przykład, no nie, nie ma, nie ma nikogo z moich kolegów, którzy grają. Ym, ale oni mogą dołączyć do naszej grupy, potem mam tutaj dwie głowy albo więcej. No i możemy razem iść na tego bossa, no i tak mo- możemy razem iść w drużynie. Oj, zapomniałem, miałem nie brać odpoczynku. Teraz dał sobie tą tarczę. Teraz nie będzie mu tak, nie będą tak dużo siadały właśnie ogniste ciosy. Jak widzieliśmy, nie, siad, nie siadł ognisty cios, bo, mia, bo ma ognistą tarczę. Ona chroni przed ognistymi strzałami.
Ponieważ y, to jest Pikachu, to jest mój brat. No i on ma maga ognia. Bardzo wysoki poziom, dobrze gra. Tylko już, już dawno nie gra w tą grę. Ale wiem od niego, że dał mi podpalenie, a więc będę się palił. Nie, nie palę się. Hm. Dziwne. Dobra, ty tam gin leż. Już niedługo zobaczymy bossa. A dobra, teraz nie będę brał wypoczynku. Oczywiście te fiolki dają pięćset życia, a te tylko po dwieście. A więc nie wiem, skąd mam tą fiolkę. Ale zużyjemy sobie tu dam te małe. Te malutkie dają tylko pięćdziesiąt. I mam prawie wszystkie sorty. Ładnie poukładało się. <coughs> Dobra, idziemy. Idziemy na łuczników. Nie, nawet co to daje? Musiałbym grać barbarzyńcą. Ale mój kolega gra. Chyba. Albo gra też siedem. To jest to gdzieś... Barbarzyńca, nie, on też gra nim. Nie wiem, co to daje. Spytam się go jeszcze i może wam powiem w następnym odcinku. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej. On się powinien teraz spalić, to nie musimy go już bić. Może się spalić, to nie wiadomo. O właśnie, spalił się. To samo może robić też mag ognia. Tylko że on ma to od osiemnastego poziomu i mu zawsze siadnie. A mi siadnie to od czasu do czasu, jak ten będę strzelał ognistą strzałą. Ale to będzie brało więcej po prostu obrażeń, a nie będzie dawało tak dużo... Nie będzie dużo razy siadało podpalenie. Tutaj możemy sobie na przykład... A ja już chyba to pokazywałem w odcinku ze siedem. Tutaj mamy czat jeszcze. Oj, ojcie, co ja zrobiłem? Oj. Dobra, postaram się ich rozwalić, chociaż będzie trudno. Bo nie mam tyle kondycji. Ale mam moją metodę. Najlepsze moje strzały. O właśnie, <laughs> widzimy od razu sto osiemdziesiąt. To jest właśnie moja najlepsza strzała. Później będzie to, grad strzał. To jest coś podobnego do Maga Ognia. Ma coś bardzo podobnego. Tylko że on wali takimi meteoroidami. Meteoroidy, jakby. Takiego. I nam się udało wygrać z dwudziestoma pięcioma kondycji.
No i tutaj widzimy naszego bossa. Sobie zrobimy odpoczynek. Ja robię krótkie cięcie i widzimy się, jak będziemy już we walce, a więc na razie. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. Jak widać, naładowało mi się wszystko i idziemy na bossa. Właśnie zauważyłem, że już więcej niż piętnaście minut nagrywamy, ale to nic. Mamy czas oczywiście. Widzimy, jak on ma dużo więcej życia. pięćset pięćdziesiąt. Ale walczyłem już na lepszych oczywiście, na przykład na... W zamku walczyłem na... Um, na kogo to walczyłem? Na, na rycerzy, którzy mają trzydziesty poziom. I zdarzają się tacy, którzy mają nawet po tysiąc pięćset życia. No i sobie radziłem, no to dlaczego teraz mam sobie nie radzić? Mhm. No to... Hmm. On jest też barbarzyńcą. Tak, on. Dobra, może rozwalimy sobie pierwsze tych. Hmm. On rzuca toporami, nie rzuca kamykami albo takimi meteorodami. Hmm. Chyba przegram. Ale ostatnim razem też tak było. Grałem, jego nie mogłem zabić, a jak go zabiłem, to od razu wszystkich pozabijałem. O kurde, właśnie widzimy, że im coś takiego siadło, że mi zmniejszyło P A na dziewięć. A miałem oczywiście dwanaście. To też takie coś jest. I chyba przegram. Tak on wszystko broni, to tak to sobie mogę. No i chyba zginę. O Jezu. No i właśnie zginąłem. No i zabrał mi złoto. Dobra, to tyle w tym odcinku. Nie był taki fajny odcinek. Czekajcie, ale chyba jeszcze... Jeszcze mamy jedną szansę, żeby go zabić. A więc idziemy. Potworków nie ma. A więc jeszcze nie kończymy odcinka. Postaramy się go drugi raz zabić. Ja nie robię cięcia, bo sobie wezmę fiolkę.
Mam. Dobra, chodź tu teraz. Dobra. Co się drzesz? No i teraz poszedł. Oczywiście szkoda, że w drugim, za drugim razem. Ale jeszcze nigdy mnie oni nie zabili. Zawsze ich zabiłem. Ale teraz więcej bronili. Temu mag ognia to jest wrażliwość na ogień, a więc więcej razy będzie nas trafiał z takich latających, ognistych meteorytów, kamyków, tak powiem. Dobra. Nie wiem, chyba nic nie dostaniemy z bossa, bo za drugim razem go zabili. Hmm. I co, dostaliśmy coś z bossa? O, dostaliśmy coś, a więc od razu ogarniemy sobie. Co my z niego dostali? Buty. Jakiś pierścień my dostali. Ale coś bardzo słabego to się sprzeda. Dobra, to tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Nie zapominajcie łapkować, subskrybować i komentować tego filmiku. A więc ja się z wami żegnam. Na